Hillsborough, live and exclusive to Sports Stadium. Let's join our commentator George Hamilton with Johnny Giles.
And welcome to Hillsborough. The sun has come out to greet you, and referee Ray Lewis just indicating to the teams that they will be playing in the directions in which they're set at the moment. Liverpool, the sensational news we found when they arrived here was that Alan Hansen will be in the side for his very first appearance of the season. He hasn't played at all since going on a pre-season trip to Spain. That's because of an injury. The captain's armband remains with Ronnie Whelan. Very much the team that's done him proud so far and won the Littlewoods Cup for him on Sunday. 20-goal Nigel Clough, his son, 5 goals in 4 games, leads their attack. And the match is on with Liverpool in red, playing from left to right in the sunshine at Hillsborough.
Which is not true of Olarticoechea at the moment, but certainly it's been true of the England team. Haven't seen that much of Hodge or Trevor Steven. And Maradona just walked away from Hoddle then. Valdano, Hodge and Maradona!
Miliardy kibiców na całym świecie i spektakularne widowiska. Tak w skrócie można opisać piłkę nożną, dyscyplinę, która łączy i dzieli. Dyscyplinę, którą szczególnym uczuciem darzy się w Wielkiej Brytanii. To właśnie tam w XIX wieku piłka nożna zyskiwała na popularności, stopniowo krystalizując zasady, zgodnie z którymi mecze rozgrywa się dziś. Przez lata historia angielskiej piłki mieniła się całą paletą emocji, od szczęścia po rozpacz. Dlatego wspominając jej najważniejsze momenty, nie można zapomnieć o stadionowych tragediach. Do jednej z nich doszło w roku 85 na angielskim stadionie Valley Parade, gdy podczas rozgrywanego 11 maja meczu pomiędzy Bradford City i Lincoln City jedna z drewnianych trybun stanęła w ogniu.
And look at that! Oh, the poor man. Oh, this is awful. The police desperately trying to save the life of a supporter. He'd come to watch the football. This is human tragedy.
Z powodu niedogaszonego papierosa, który wzniecił pożar, 56 osób straciło życie, a prawie 300 zostało rannych. Do dziś jest to jedna z największych tragedii w historii angielskiego sportu, choć jeszcze tragiczniejsza w skutkach była katastrofa, która 15 kwietnia 1989 roku zmieniła cały piłkarski świat.
15 kwietnia 1989 roku drużyny Liverpoolu i Nottingham Forest spotkały się na angielskim stadionie Hillsborough w mieście Sheffield, aby rozegrać pomiędzy sobą półfinałowy mecz Pucharu Anglii. Czerwoni wskazywani byli jako faworyci do zwycięstwa, dlatego spotkanie zapowiadało się wyjątkowo emocjonująco, zwłaszcza dla ich kibiców. Stadion Hillsborough powstał w 1899 roku jako dzieło wybitnego architekta Archibalda Lighta, tego samego, który zaprojektował takie perły jak Anfield i Old Trafford. Duże zainteresowanie półfinałowym spotkaniem wymagało rozegrania go na stadionie gotowym pomieścić ponad 50 tysięcy kibiców. Pierwszy gwizdek zaplanowano na godzinę 15, jednak kibice gromadzili się pod stadionem już w południe. Za bezpieczeństwo na terenie obiektu odpowiadały służby policyjne, dowodzone przez oficera Davida Duckenfielda. Funkcjonariusze mieli za zadanie kontrolować tłum i kierować kibiców każdej z drużyn na wyznaczone trybuny. Fanom Nottingham udostępniono Spion Kop, trybunę znajdującą się po wschodniej części stadionu, natomiast kibiców Liverpoolu kierowano na Leppings Lane, znajdującą się po przeciwnej stronie. Obie trybuny miały charakter stojący. Każda z nich podzielona była na sektory, oddzielone od siebie i od murawy wysokim metalowym płotem. Takie rozwiązanie było odpowiedzią na duże zjawisko chuligaństwa panoszącego się w tamtym czasie na angielskich stadionach. Z każdą kolejną minutą przed Hillsborough tworzył się coraz większy tłok. Kibice Liverpoolu w mozolnym tempie przechodzili przez obrotowe bramki w stronę wąskiego tunelu prowadzącego na zatłoczone środkowe sektory Leppings Lane. W efekcie na pół godziny przed rozpoczęciem meczu kilka tysięcy osób nadal znajdowało się przed stadionem. Sytuacja robiła się nerwowa. Do akcji wkroczyła policja konna, rozdzielając przepychający się tłum. Na prośbę podwładnych Duckenfield podjął decyzję o otwarciu szerokiej bramy wyjściowej, aby za jej pomocą przyspieszyć przepływ kibiców na trybuny. Fani Liverpoolu natychmiast skorzystali z nowej drogi, ale nadal kierowali się w stronę zatłoczonego tunelu prowadzącego w kierunku środkowych sektorów 3 i 4. Mecz rozpoczął się punktualnie o 15, ale uwagę kibiców zgromadzonych na innych trybunach skupił widok niepokojąco wielkiego ścisku panującego na Leppings Lane. Po 6 minutach od rozpoczęcia meczu do sędziego podbiegł jeden z policjantów, informując o zamieszkach na trybunach, prosząc jednocześnie o przerwanie meczu i wyprowadzenie piłkarzy z boiska. W tym samym czasie na murawę przedostawali się pierwsi kibice, a za nimi następni. Ludzie wspinali się po sobie, żeby tylko przeskoczyć przez wysoki płot. Radiowi komentatorzy z zapartym tchem relacjonowali wydarzenia z Hillsborough. Szybko stało się jasne, że sytuacja jest poważna. Na ich oczach setki ściśniętych osób walczyły o życie.
Policja zwróciła się do ówczesnego trenera Liverpoolu, Kenny'ego Dalglisha, o wygłoszenie komunikatu z prośbą o zachowanie spokoju, wsparcie służb porządkowych i pomoc poszkodowanym. Karetki zabierały nieprzytomnych, choć już wtedy było jasne, że część osób leżących na murawie jest martwa. Sportowe widowisko zamieniło się w horror. W wyniku zamieszania w dniu katastrofy śmierć poniosły 94 osoby, a dwie kolejne zmarły w późniejszym czasie. Do ogólnego bilansu należy dodać także rannych, których doliczono się prawie 800. Wszystkie ofiary były kibicami Liverpoolu. Zgony spowodowane były uduszeniem, do którego dochodziło wskutek ogromnego ścisku panującego na Leppings Lane. O tym, z jaką siłą musieli mierzyć się poszkodowani, świadczą zdjęcia upamiętniające katastrofę. Kondolencje wobec rodzin ofiar tragicznych wydarzeń popłynęły z całego świata. Swoje oświadczenie wydali m.in. królowa Elżbieta II, Jan Paweł II i George Bush senior. Tuż po katastrofie na stadion przybyła Margaret Thatcher. Ówczesna premier Wielkiej Brytanii wizytowała także szpitale, aby osobiście wysłuchać relacji poszkodowanych.
We all just got lift pushed right through to the front and got pushed through the tunnel, right to the bottom, and we just hit the crowd, and just everyone was just going everywhere. You know, and you're on the floor, and all you could do was get lifted up, and that was it. You couldn't move.
When I got outside, I was lying on the floor, and there was some fella lying on the floor next to me shaking, and he asked me, could I hold his head? And I was holding his head. The doctors were running backward and forward to him, shouting, get him an ambulance. And in the meantime, he said to me, he just looked at me and said, help me, and he died in my arms.
Poszkodowanych wizytowali także przedstawiciele rodziny królewskiej i piłkarze Liverpoolu, a Anfield wypełniło morze kwiatów składanych ku uczczeniu wszystkich, którzy 15 kwietnia 1989 roku stracili życie.
It's early days yet, but I'm sure that things will be organised and we're going to go around and meet all the families and see what can be done. But as you know, that is the main priority. The families of the bereaved and the injured. So that's all we can do, try and help them.
Wydarzenia na Hillsborough skutkowały wszczęciem śledztwa, mającego na celu krok po kroku wyjaśnić, dlaczego doszło do tragedii. Postępowanie prowadził doświadczony sędzia Peter Taylor. Swoje własne, wewnętrzne śledztwo wszczęła także policja południowego Yorkshire, odpowiedzialna za zabezpieczenie meczu. Aby dojść do prawdy, należało odpowiedzieć na kilka kluczowych pytań. Dlaczego wielu kibiców Liverpoolu przybyło pod stadion na krótko przed rozpoczęciem spotkania? W jaki sposób przebiegał policyjny nadzór nad kibicami przed stadionem? Dlaczego nie poczekano z rozpoczęciem meczu? Dlaczego nie zamknięto bramy prowadzącej na środkowe sektory Leppings Lane oraz dlaczego policja nie zareagowała szybciej?
Liczne spóźnienia na mecz, a przy tym stale powiększająca się kolejka przed stadionem spowodowane były korkami, jakie przed godziną 15 utworzyły się w całym mieście oraz pracami modernizacyjnymi na drodze M62. Co więcej, kibicom Liverpoolu udostępniono tylko jeden, a nie tak jak rok wcześniej, trzy pociągi. W efekcie wszyscy podróżujący dotarli na miejsce w tym samym momencie. To wszystko razem wzięte spowodowało, że na kilkadziesiąt minut przed rozpoczęciem spotkania wąskie bramki wejściowe nie nadążały z przepływem kibiców na stadion. Doprowadziło to do nerwowej atmosfery wśród kibiców, którzy słysząc okrzyki dobiegające z trybun, nie mieli zamiaru spóźnić się na pierwszy gwizdek. W tłumie zaczęło dochodzić do przepychanek, a to zmusiło policjantów do mobilizacji i podjęcia działań w celu złagodzenia sytuacji. Priorytetem było poluzowanie ścisku przy wejściu, dlatego oficer nadzorujący ten obszar zwrócił się do dowodzącego Duckenfielda z prośbą o zezwolenie na otwarcie szerokiej bramy wyjściowej. Duckenfield zezwolił na taki krok, przez co o godzinie 14:52, 8 minut przed rozpoczęciem meczu, 5-tysięczny tłum kibiców wlał się na stadion, podążając w stronę tunelu prowadzącego na środkowe sektory 3 i 4. W efekcie tłok sprzed wejścia momentalnie przeniósł się na już wcześniej przepełnione sektory, doprowadzając do coraz większego ścisku. Policja nie zadbała o to, aby wraz z otwarciem szerokiej bramy wyjściowej zamknąć tunel prowadzący na środek trybuny, jednocześnie kierując kibiców na boczne sektory.
The gate was here on the left-hand side, right? The steward put his hand on the gate and said, don't open it. The police said, open the gate, there's going to be a crush, right? Then two police officers opened the gate and a crush come through. The crush carried on right through, straight through, everyone off the barriers, crushed on the floor, and then people started climbing over. And all the police were doing is standing up saying, get back, get back. There was already people dead then. I climbed on them to get over the fence. You know, there's 9-year-old kids, 12-year-olds, people dying at football grounds because it's not organised properly. That's why.
Próbując odkryć przyczynę tragedii, zastanawiano się, dlaczego zatłoczone bramki przy Leppings Lane udostępniono także kibicom zasiadającym na innych trybunach. Było to działanie wyjątkowo nieodpowiedzialne, biorąc pod uwagę małą przepustowość bramek w kontrze do ogromnego tłumu, który feralnego dnia przybył pod Hillsborough. W odpowiedzi na te zarzuty policja wystosowała oświadczenie, w którym poinformowano, że 15 kwietnia działano w oparciu o dotychczasowe rozwiązania stosowane w latach poprzedzających katastrofę. Faktycznie, bramki na Leppings Lane już wcześniej wykorzystano do zapełnienia zachodniej i północnej części stadionu podczas półfinałów w roku 87 i 88. Wtedy na wejściu także utworzył się ścisk, jednak w odróżnieniu od wydarzeń z 89 roku podjęto wówczas decyzję o opóźnieniu rozpoczęcia meczu, aby wszyscy mogli spokojnie dotrzeć na trybuny. Takiej decyzji zabrakło 15 kwietnia.
Co prawda Duckenfield rozważał taką ewentualność, ale ostatecznie zrezygnował z tego pomysłu, natomiast w raporcie Taylora wskazano, że przy zachowaniu standardowych procedur rozpoczęcie spotkania należało opóźnić o dobre 40 minut, aby wszyscy mogli zająć miejsca na trybunach. Rzeczywistość okazała się jednak zupełnie inna. Sektory 3 i 4 zapełniły się już na 10 minut przed spotkaniem, co oznacza, że przez kolejne 16 minut do wypełnionej po brzegi środkowej części nadal wpuszczano kibiców. Tworzący się stopniowo ścisk jeszcze przed rozpoczęciem meczu zauważyli sportowi komentatorzy i osoby znajdujące się na innych trybunach. Trevor Hicks, który oglądał mecz z innej części stadionu, swoje zaniepokojenie zgłosił stojącemu niedaleko policjantowi, ale nie otrzymał odpowiedzi. Hicks miał powód do zmartwień, ponieważ w stale rosnącym tłumie znajdowały się jego dwie córki, 15-letnia Victoria i 19-letnia Sara. Oficjalnie sektory 3 i 4 były zdolne pomieścić w sumie 2200 osób, choć ze względów technicznych liczbę tę zmniejszono do 1700. W rzeczywistości kibiców na środku trybuny w momencie otwarcia spotkania było prawie dwukrotnie więcej. Znajdujący się w pomieszczeniu z monitoringiem Duckenfield miał pełen podgląd na całą sytuację, jednak potraktował ją jak zwykłe zamieszki. Końcowy raport Taylora opublikowano w styczniu 90 roku. Jako główną przyczynę katastrofy wskazano niedostateczne zabezpieczenie meczu przez służby policyjne. Funkcjonariusze nie nadzorowali i nie dążyli do zrównoważonego przepływu kibiców na poszczególne sektory Leppings Lane. W efekcie doprowadziło to do ścisku, przepełnienia i zadeptania. Z taką narracją nie zgadzała się policja, usilnie forsując teorię, jakoby główną przyczyną całego zdarzenia byli pijani kibice.
Well, meanwhile, an official of South Yorkshire Police Federation said his members should be proud of their actions on Saturday.
I am sick of seeing on television and reading in the press these instant experts, doctors and a few lawyers who all seem to know more about our job than we do, telling us what we should have done, that if there'd have been police officers just inside those gates that day, funneling people into the outer areas, then this wouldn't have happened. And I'm saying to you that if police officers had have been in there, when this mob surged through, the police officers would have been trampled to death underneath it. You just can't handle them. And the vast majority of that lot had been drinking, the ones that were arriving late, and they will not be told where to go. They won't do anything you try to do. And what can you do?
So are you saying the fans are to blame then?
The police certainly aren't to blame, because if the fans would do what the police are asking them to do, there wouldn't be any problem, because people would be orderly. And if people were orderly, they wouldn't have these problems.
You can't crush all those people if people were orderly. It's just not possible unless you know a way that I don't.
Przesłuchiwani świadkowie wypytywani byli na okoliczność spożycia alkoholu przed i w trakcie meczu. W raporcie Taylora nie wykluczono, że część kibiców mogła spożyć alkohol, jednak zaznaczono, że nawet jeśli taki stan miał miejsce, to dotyczył kibicowskiej mniejszości i nie można tego traktować jako główną przyczynę katastrofy. Alkohol nie był jedyną kartą, którą grała policja. Forsowano także argument o tym, że swój udział w tragedii mają osoby, które na mecz chciały dostać się bez biletu. Zdaniem policji tłum przed wejściem na stadion w sporej mierze składał się z kibiców, którym niespieszno było wydać pieniądze, a cała akcja miała mieć charakter zaplanowany. Zresztą nie tylko policja próbowała obarczyć kibiców winą za katastrofę. Wkrótce po zdarzeniu na pierwszych stronach gazet ukazały się artykuły wymierzone w poszkodowanych. Na swoich łamach The Sun zarzucił kibicom okradanie nieprzytomnych, oddawanie moczu na dzielnych policjantów i atakowanie ratowników medycznych podczas wykonywanych czynności resuscytacyjnych. Podobną narrację przyjęły m.in. Daily Mail, Daily Star i Daily Express, a dziennikarz Evening Standard Peter MacKay w swoim artykule stwierdził, że do katastrofy doszło przede wszystkim z powodu zbyt gwałtownego entuzjazmu okazywanego piłce nożnej oraz w tym przypadku z powodu plemiennej wręcz pasji kibiców Liverpoolu, którzy podczas tego meczu dosłownie zabili siebie i innych. W rzeczywistości prawda była zupełnie inna. Kibice zaczęli wołać o pomoc jeszcze przed rozpoczęciem meczu, ale ich krzyki zostały zagłuszone przez stadionową wrzawę. Ludzie przyciśnięci do metalowych krat prosili policjantów o otwarcie bramek na murawę, ale prośby pozostały bez odpowiedzi. W pewnym momencie siła naporu była tak ogromna, że złamaniu uległy metalowe barierki znajdujące się na trybunie. Nie mogąc złapać oddechu, ludzie nie mieli innego wyboru niż wspinać się po ogrodzeniu w kierunku murawy. Ponad Leppings Lane znajdowała się trybuna zachodnia. Kibice, którzy mieli tam swoje miejsca, wciągali na górę osoby z dołu. Gdy coraz więcej ludzi zaczęło tracić przytomność, inni próbowali przerzucić poszkodowanych przez ogrodzenie, a gdy sami przedostali się na murawę, wspomagali służby w akcji ratunkowej, tworząc z banerów reklamowych i swoich kurtek prowizoryczne nosze. Stwierdzenia, jakoby pijany tłum kibiców wzbudzał zamieszki, były wyjątkowo krzywdzące.
BBC Match of the Day pictures show that when the tragedy was happening, only a few officers were actually helping the rescue efforts. Some have claimed at first police actually pushed back desperate fans trying to escape the crush. And half an hour after the game had been stopped, police were still lined up across the field, leaving fans to carry makeshift stretchers and tend to the injured and dying.
Za sprawą wydarzeń na Hillsborough i na podstawie raportu Taylora na angielskich stadionach doszło do wielu zmian techniczno-organizacyjnych. Jako te najistotniejsze należy wymienić usunięcie wysokich barier i przebudowę trybun stojących na siedzące.
But what about the stadium itself? For example, the perimeter fencing, should that go now, do you think?
Well, again, that's a cry that's come from a lot of people. I think instant Answers like that are dangerous. We recommended perimeter fencing should continue because they'd been in existence before Bradford. We recognized, of course, in the light of the fire, that if there had been perimeter fencing at Bradford without proper exits, there would have been an even greater disaster. Our recommendation was that there was nothing wrong with perimeter fencing, provided there was sufficient access, sufficient exits for people within the perimeter fence to be able to get out in an emergency.
But there wasn't in this case.
Well, that I can't speak about because I don't really know.
Well, there seemed to be only one small gate.
Well, it's a matter really, that's for the people who license the ground. They have to issue a certificate, the licensing authority.
Now, what about an all-seating stadium? That might have helped, might it not, on Saturday?
Well, that's again another instant solution that's been proposed. Again, I think that needs to be looked at with great care and in depth. Certainly when Coventry tried it some years ago as a cure for hooligans, what they found was that the fans there simply broke up the plastic seats and used them as weapons with which to beat the visiting supporters.
Zrobiono to jednak zdecydowanie za późno. Przesłanki o tym, że ówczesne rozwiązania nie są w pełni bezpieczne, pojawiły się już wcześniej. Do ścisku na Leppings Lane doszło już w 1981 roku, podczas półfinałowego spotkania pomiędzy Tottenhamem i Wolverhampton. Wtedy obyło się bez ofiar śmiertelnych, choć 38 osób zostało rannych.
I remember on the day of that occurrence, a police officer, I don't know who he was or what his rank was, but I heard him say in my presence to a colleague, if we hadn't have done that today, that is opened the gates, there would have been deaths. And I thought, well, my God, in 1981, there was a lesson to be learned. It's all very well being wise after the event, but 81 was the event. I mean, do people have to die before we take action?
Nie inaczej było kilka lat później, w 1988 roku, także podczas półfinału pomiędzy Liverpoolem i Nottingham. Po meczu do Angielskiego Związku Piłki Nożnej wysłano listy, w których kibice zwracali uwagę na niebezpieczeństwo, jakie rodzi się w przypadku przepełnienia trybun, ale komunikat nie zwrócił dostatecznej uwagi. Rok później ignorancję rządzących swoim życiem przypłaciło 96 osób. W raporcie Taylora szczególną uwagę poświęcono osobie Davida Duckenfielda, który 15 kwietnia dowodził oddziałem zabezpieczającym mecz. Duckenfield nigdy wcześniej nie miał okazji sprawdzić się przy meczu takiej rangi. Stanowisko, które zajmował podczas spotkania na Hillsborough, objął na krótko przed meczem, zastępując doświadczonego w tym temacie Briana Molla. W trakcie śledztwa twierdził, że nie zezwolił na otwarcie bramy wyjściowej, zrzucając odpowiedzialność na kibiców, którzy rzekomo mieli tę bramę sforsować. Z czasem zmienił zdanie, przyznając się do zaniedbania, choć za swoje błędy nie odpowiedział. Ani on, ani nikt inny. W listopadzie 2019 roku sąd uznał, że Duckenfield nie jest winny śmierci blisko 100 osób, a sama katastrofa stanowi nieszczęśliwy wypadek.
Rodziny ofiar utworzyły organizację o nazwie Grupa Wsparcia Rodzin, która przez lata prowadziła własne śledztwo, mające na celu doprowadzić do odpowiedzialności winnych zaniedbań z 15 kwietnia 1989 roku. Jednym z założycieli jest Trevor Hicks, ten sam, który na Hillsborough stracił obie córki. Na dowód pamięci o katastrofie Liverpool nie rozgrywa spotkań 15 kwietnia. Klub przekazał także setki tysięcy funtów na fundusz dedykowany rodzinom poszkodowanych. Ponadto na Anfield stanął pomnik z imionami wszystkich ofiar, a do klubowego herbu dodano płomienie ku czci tych, którzy zginęli. Nie można także zapomnieć o corocznych obchodach katastrofy, podczas których na dowód pamięci tysiące gardeł wyśpiewuje klubowy hymn. W późniejszym czasie pieniądze na rzecz funduszu wsparcia przekazał także wieloletni kapitan The Reds, Steven Gerrard. Dla niego wydarzenia z 1989 roku mają szczególne znaczenie. Tamtego dnia stracił swojego 10-letniego kuzyna, najmłodszą ze wszystkich ofiar. Przez lata organizowano zbiórki i mecze charytatywne. Zapewniano także opiekę psychologiczną, ponieważ wielu uczestników tragicznych wydarzeń nie radziło sobie z przeszłością. Znane są przypadki samobójstw, chorób psychicznych i popadania w uzależnienia. Niektórzy twierdzą, że ofiar było nie 96, a 97. Wszystko za sprawą Stevena Whittla, który ze względu na zobowiązania zawodowe sprzedał swój bilet koledze, jednej z ofiar. Mężczyzna targany wyrzutami sumienia w 2011 roku odebrał sobie życie. Przebieg wydarzeń na Hillsborough szokuje do dziś. Sprawa regularnie rozbudza emocje nie tylko wśród kibiców. Tak było m.in. w roku 2004, w wyniku zdarzenia, do którego doszło za sprawą obecnego premiera Wielkiej Brytanii, Borisa Johnsona, niegdyś dziennikarza. Na jego polecenie napisano artykuł dotyczący śmierci Kennetha Bidleya, brytyjskiego inżyniera zamordowanego w Iraku. Bigley pochodził z Liverpoolu, co najwidoczniej wystarczyło, aby nawiązać do wydarzeń z Hillsborough. Sęk w tym, że w artykule kibiców określono pijanym tłumem próbującym dostać się na płytę boiska. Johnson ostatecznie przeprosił, chciał spotkać się z rodzinami ofiar, ale propozycję odrzucono. 5 tygodni po katastrofie Liverpool i Everton rozegrały mecz finałowy poprzedzony minutą ciszy. Czerwoni z czarnymi opaskami na ramionach wygrali na Wembley 3-2, dedykując zwycięstwo tym, którym nie było dane przeżyć tej chwili. Atmosferę dopełniło wspólne odśpiewanie klubowego hymnu, aby raz jeszcze przypomnieć, że kto idzie z nadzieją w sercu, nigdy nie będzie szedł sam.